Mam przy sobie przepiękną książkę o drzewach i ich mieszkańcach. Autorem książki jest Wojciech Gil. Chciałam Wam przeczytać trzy krótkie fragmenty tej książki opowiadające o różnych gatunkach zwierząt związanych konkretnie z dębami. Na początek słonik żołędziowiec. Słonik żołędziowiec jest małym chrząszczem o wyjątkowym wyglądzie. Po bokach głowy ma duże czarne oczy, ale najbardziej charakterystyczną częścią ciała jest wydłużony ryjek, przypominający trąbę słonia. Trudno się nie uśmiechnąć na widok tego stworzenia. Długi ryjek nie jest od parady. Na jego końcu umieszczone są żuwaczki przydatne do wgryzania się w skorupę żołędzia. Samica po wydrążeniu otworu składa w żołędziu jaja, z których wykluwają się larwy żywiące się jego miąższem. Kolejne zwierzątko to sójka. Sójka siewca dębów. Sójka to prawdziwy rozbójnik. Żywi się owadami, drobnymi gryzoniami, jaszczurkami, a nawet pisklętami mniejszych od siebie ptaków. Zjada też leśne owoce i nasiona. Przed zimą robi swoje zapasy z żołędzi, ukrywając je w rozmaitych zakamarkach i zakopując w ziemi. A potem często o nich zapomina, przyczyniając się w ten sposób do rozsiewania dębów. Sójka jest pięknym ptakiem o rdzawym upierzeniu i charakterystycznych niebieskich piórkach na skrzydłach. I jeszcze chrząszcze, jelonek rogacz i rohatyniec nosorożec. Wbrew pozorom nie będzie to opowieść o wielkich egzotycznych ssakach. Mowa będzie o chrząszczach. Wyróżniają się one fantazyjnymi kształtami. Dotyczy to samców, bo samice obu gatunków są niepozorne. Chrząszcze te łączy jeszcze jedno. Ich larwy żerują i rozwijają się w drewnie starych dębów. Samce jelonka rogacza osiągają długość około ośmiu centymetrów, z czego znaczną część zajmują silnie rozwinięte żuwaczki. Żuwaczki są to narządy gębowe, przypominające kształtem poroże jelenia. I stąd właśnie nazwa owada. Larwy jelonka są również okazałe. Mogą dorastać aż do dziesięciu centymetrów długości. Żerują w zmurszałym drewnie starych pniaków dębowych. Jelonek jest rzadkim chrząszczem objętym ochroną gatunkową.
Z kolei ciało rohatyńca nosorożca w kolorze brązowym może osiągać do czterech centymetrów. Rohatyniec słynie z ogromnej siły. Może podnieść ciężar prawie czterysta razy większy od siebie samego. To tak jakby człowiek podniósł ciężarówkę. Nie jest chroniony, a miejscami bywa nawet liczny. Największe zgrupowanie rohatyńców widziałem w porze ich rójki na stercie świeżych trocin nieopodal tartaku. Jak się tam dostały? Otóż zarówno jelonki, jak i rohatyńce pomimo swojego ciężaru bardzo dobrze latają.